Siemano, z tej strony Szaman lvl 93. Dzisiaj wybieramy się do lasu w poszukiwaniu Magic Mushroomów. A jaki to będzie gatunek? Z łacińskiego Amanita muscaria, z polskiego muchomor czerwony. Po co to robimy? Dla większości osób jest to grzyb niejadalny, śmiertelny, a my wyruszamy po niego, aby go skonsumować w następnym odcinku, jeżeli go znajdziemy i pokażemy, że jest to bardzo potężny grzyb szamański o wielu magicznych właściwościach. Cóż, ja tak jak wspomniałem, Sokrates, aktualny mój poziom 93, jestem na 53%. Jak to dalej pójdzie, zobaczymy. Nie mamy niestety dzisiaj ze sobą setu na Magic Finda, ale myślę, że nie powinno być źle. Tak więc wyruszamy. Zapraszam do odcinka. Jesteśmy już na spocie, w którym od lat znajdują się zawsze muchomory. Zobaczymy, co tym razem nas czeka. Wspaniałe brzuski, idealne dla środowiska muchomora czerwonego. Ale coś chyba w tym roku na tej miejscówce jeszcze nie ma. No cóż, idziemy szukać dalej. Możliwe, że już ktoś nam zlutował wszystko. Możliwe, że jeszcze się nie spełnią. Ale cóż, idziemy szukać dalej. Nie ma co się poddawać. Witam. Dalej nie udało się nic znaleźć, ale zapytaliśmy tutaj mędrca Enta. Wiemy, w którym kierunku iść. Wiemy, gdzie szukać. Będzie good. No, no photo. No, no, no photo, no photo, please. No, no photo. Elegancko. Pierwsze ślady grzybów. To jeszcze nie jest to, czego szukamy, ale jesteśmy na dobrym tropie. O, grzyb nie zając, nie ucieknie, a odpoczynek też ważny. Jako że startujemy kanałem, lecimy na grubo, będzie wiele odcinków, też przydadzą się sponsory. Tutaj znalazłem, o proszę bardzo, w lesie nawóz granulowany marki Ubofo coś tam. Zapraszam producentów do odezwania się, dogadamy się, zbijemy dobrą kasiorę. Jako bardzo rzetelna osoba i kompetentna oferuję dla przyszłych moich reklamodawców bardzo korzystne warunki umowy i reklamy. Będzie dobrze, będzie dobrze. O proszę, coś już mamy.
Niestety, bądź stety, no. Trop był dobry, ale kurde, coś nas uprzedziło, coś nas, niestety, kurczę, ale no co no, nie ma co się oszukiwać, trzeba szukać dalej. O, są tutaj grzybiarze, zaraz się zapytamy o kogoś o pomoc, gdzie szukać. Przepraszam bardzo, czy widział pan może tutaj jakieś muchomory?
Muchomory? Jakie muchomory? Czy cię pogięło, człowieku? Idź.
Muchomory mają też zapach. Kurde, jest problem, szukamy i szukamy. Niestety chyba sami sobie nie poradzimy z tym zadaniem, więc trzeba wypatrywać innych ludzi i pytać o drogę ku muchomorowi. O, przepraszam bardzo, ja tutaj tak ukradkiem podchodzę. Czy nie wie pan może, gdzie tutaj znajdę muchomory czerwone?
Ty kurde, zboczeńcu jeden, zaraz cię pogonię, chodź tutaj, ho, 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 no tutaj.
Tak, wącham i wącham. I jest trop, kurde. Lecimy, lecimy, no. Lecimy. O kurde, złamałem piszczel. O kurde. Jest niedobrze, kurde, niedobrze. Coś, kurde, strzeliło, tukło i niestety nasze poszukiwania są pod znakiem zapytania. Ech, dobra, trzeba coś tutaj ściemnić. Czekaj, włączamy nagrywanie. O kurde. Nie wiem, jak to będzie, kurde, z dalszym poszukiwaniem, ale jak coś, nie zawiodę was. Znajdziemy to również w kolejnym odcinku, jak się nie uda. Niestety. No cóż, mimo usilnych starań, niestety, ale chyba dzisiaj nic już nie znajdziemy. Ale dziękuję za obejrzenie bardzo serdecznie. Trzymajcie za mnie kciuki, iż noga się wykuruje i w następnym odcinku już na bank znajdziemy Magic Mushroma. No niestety jest ten niedosyt, jest to, że was zawiodłem, ale cóż. Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej, i tak dalej, kurczę, bo będzie hardkorowo. Zapraszam sponsorów, kurczę, firma tam jakaś tam, ten nawóz czy coś, to odezwijcie się, nie? I co? I pozdro, kurczę, może w następnym odcinku już będzie level 94, kto wie. Trzeba expić, nie poddawać się. Pozdro. No, jak to w życiu, nieraz trzeba sobie klapnąć.